Witam, w tym odcinku chciałem pokazać razem z moim bratem, który aktualnie gra, ja, czy, czym różni się i który jest lepszy, Agar.io zwykłe czy Agar.io trzy D. Jak widać, yy, już tutaj Adek nabił sobie trochę kulek. Ta trochę to jest prawie że tysiąc, jeśli nikt nie widzi. Tutaj jest pokazane wszystko ładnie. Tutaj jest też pokazane, jak jest to, to stan mapki, kto wygrywa, kto przegrywa. Mm, mogę też powiedzieć, że dla mnie te Agar jest lepsze, ale gra na nim więcej osób. O, jak widać, zaraz tutaj Adek padnie. Gra na nim więcej osób. Ła- łatwiej, łatwiej można się denerwować. O. No i tyle. Teraz chyba pokażemy Agar.io trzy D. Link do tej strony to jest po prostu Agar.io, ale i trzy D. I to jest Agar.io trzy D Agar.io Online net. I wystarczy kliknąć play z wykrzyknikiem i dalej. Tutaj jest nick, oczywiście my już dawniej wcześniej się uprzedziliśmy i taka jest gra. W A S D zmienia się mapkę i myszką się kieruje. Oczywiście tutaj jest o wiele mniej ludzi i jest do wyboru tylko jeden świat. Na zwykłym Agar.io można grać w drużynach, samemu, na Experimental i na tym, tym, na party. Chociaż nie wiem, co to jest party, ale chyba trzeba uzyskać zaproszenie. O, tak właśnie wygląda zjedzenie. Można sobie regulować kamerkę W A S D. Gra oczywiście niewiele osób, więc wszystko łatwo można expić. Hmm. Strona jest dobrze zrobiona. <coughs> Przepraszam, trochę się zakrztusiłem. Hmm, tutaj wygląda na to, że jakoś dużo kulek mają gracze na tej mapce. Tylko właśnie nie my. Jeśli ktoś nie widzi, tutaj jest... O, to jest pokazane, ile masz masy i top players. Wiem, że to bardzo słabo wygląda. Na nagraniu też tego nie widzę. O, trochę poprawiłem jakość. I jeśli ktoś ma bardzo dobre oczy, to wątpię przy sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści siedem, sto trzydzieści. No, to mniej więcej mamy masę. Myślę, że ten filmik potrwa niecałe pięć minut i w, nie, niedługo zajmie się.
Hmm. A proszę też o komentowanie, lajkowanie i zapraszam do grania na Agar kropka i o zwykłym, bo to, to jest trochę zryte. O, jak właśnie widać, jakiś chiński Arab goni Atka. To się zaraz skończy. A, tak. Spacją się wystrzeliwuje i dalej to wszystko jest. Po prostu w grze chodzi o to. Jesz, aby nie zostać zjedzonym. No, to chyba wszystko. Więc wnioskuję, że Agar kropka i o normalne jest o wiele lepsze od tej części trzy D. O, tak właśnie wygląda pożeranie innych graczy. Kulki normalnie są bardzo dziwne. W ogóle nie ogarniam tego. Ale działa to na, pewnie na większości laptopów to zadziała, na komputerów. Więc polecam. Zapraszam też do komentowania, lajkowania, subskrybowania. I zapraszam do innych odcinków na moim kanale, na pewno będzie ich więcej. Otwieram właśnie parę nowych serii. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, lajkujcie, komentujcie. Do usłyszenia.